Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce Madeleine L'Engle, Przeciąg w drzwiach. Jest to drugi tom serii, którego w Polsce nigdy niestety nie przetłumaczono do końca. Pierwszy tom nosił tytuł czy to Pułapka czasu, czy to Fałdka czasu, bo oba polskie, oba polskie wydania miały inne tytuły. W każdym razie ten pierwszy tom został w dwa tysiące osiemnastym roku zekranizowany z Oprah Winfrey i Reese Witherspoon w głównych dorosłych rolach, ale niestety nie został dobrze przyjęty, w związku z tym no, nie kontynuowano ekranizowania tych książek. Ja natknęłam się kiedyś na ten drugi tom w Empiku, pamiętając, że właśnie pierwszy, zatytułowany wtedy Fałdka czasu, miałam kiedyś wypożyczony z biblioteki i że bardzo mi się podobał. Zresztą podobała mi się też inna seria tej autorki, Rodzina Austinów, którą, której któryś tam tom Młode Jednorożce dorwałam ostatnio w antykwariacie i bardzo, bardzo się cieszyłam i też sobie kupiłam. W związku z tym no, wzięłam właśnie wtedy tę książkę i pomyślałam, a przeczytam, co tam, że od pierwszego tomu minęło prawie dwadzieścia lat i niewiele pamiętam, ale no podejmę te rękawice. I przypomniałam sobie, czytając Przeciąg w drzwiach, dlaczego lubię twórczość tej autorki, a lubię ją dlatego, że jest naprawdę nietypowa, bo to są dziwne książki, naprawdę dziwne. Bohaterką Przeciągu w drzwiach jest Margaret, która, nastolatka, która jest świadkiem tego, że jej braciszek Charles Wallace no jest niestety, zaczął właśnie naukę w szkole, jest niestety prześladowany ze względu na to, że jest ponadprzeciętnie inteligentny. I pierwsze, co zaczyna robić, jak zaczyna chodzić do szkoły, to opowiada kolegom i koleżankom o mitochondriach i farandolach, co nie zostaje, powiedzmy, dobrze przyjęte. I koledzy zaczynają się troszeczkę nad Charlesem Wallace'em znęcać. Jest to książka dziwna, bo zaczyna się w ogóle, o czym nie wiedziałam, kupując tę książkę, słowami: w ogródku warzywnym bliźniaków są smoki. Więc to gdybym wtedy w, w sklepie, sięgając po tę książkę, przeczytała, to już byłabym kupiona, no bo ja smoki uwielbiam.
Okazało się, co prawda, po dalszej lekturze, że te smoki to tak nie do końca smoki, tylko to, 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 to co tutaj widzicie na, na okładce. A okazuje się, że to coś dziwnego z dużą ilością skrzydeł i oczu to jest cherubin. I jest to, no tak jak mówiłam, dziwna książka. Jest to fantastyka młodzieżowa, ale taka naprawdę specyficzna, bo korzystająca dużo z odkryć naukowych, taka nieoczywista. Ona powstała też w latach siedemdziesiątych, więc wtedy pisało się dla dzieci troszeczkę inaczej. To nie są książki pokroju, nie wiem, wojowników czy Baśnioboru. To jest literatura trochę trudniejsza, korzystająca z języka naukowego, odwołująca się zresztą do, do odkryć naukowych. I mam świadomość, że dla niektórych współczesnych nastolatków, młodych nastolatków, no, może być lekturą trudną, bo tutaj też owszem, z jednej strony sporo się dzieje, ale z drugiej strony sporo się dzieje rzeczy dziwnych i nieoczywistych i nie zawsze łatwo się połapać, o co chodzi. Więc no, przypuszczam, że wiele osób, zarówno dorosłych, jak i tym bardziej dzieci, może się od tego specyficznego pisarstwa odbić. Aczkolwiek mnie ona akurat odpowiada i ja te książki lubię, więc będę poszukiwać trzeciego tomu, bo wydaje mi się, że trzeci tom jeszcze po polsku wyszedł. Um, O czym jest to historia? Jest to historia w sumie o miłości, o próbie zrozumienia drugiego człowieka, o próbie pomocy drugiemu człowiekowi, o tym, że nawet jeżeli kogoś nie lubimy, to należy szukać przyczyn tej naszej antypatii i próbować zrozumieć, że być może ten drugi człowiek wcale nie jest naprawdę taki, jakim my go postrzegamy. Więc jest to tu dużo mądrych spostrzeżeń, ale z drugiej strony jest trochę takiego nachalnego moralizatorstwa, które, które mi przeszkadzało, bo, bo to przesłanie miłości, że powinnyś, powinniśmy kochać wszystkich, jest takie trochę religijne i, i mnie to świerzbiło, bo z jednej strony podoba mi się ta idea, że od rzeczy największych do rzeczy najmniejszych, jeżeli zło działa i jeżeli nie jesteśmy dla siebie nawzajem dobrzy, to niszczy się zarówno świat, jak niszczą się komórki małego człowieka. Ale Ale jako osoba dorosła wiem, że to niestety tak nie działa i że nie wszystko jesteśmy w stanie pokonać miłością, więc to mi tak trochę zgrzytało, uwierało mnie jak, uwierało mnie jak kamień w bucie i nie do końca jestem do tego przesłania przekonana, ale koniec końców, no nie mogę powiedzieć, że się przy tej książce dobrze bawiłam, bo to nie jest książka, przy której się człowiek bawi, ale czytałam ją z przyjemnością i tak jak mówię, zainteresuję się, bo wydaje mi się, że ten trzeci tom po polsku wyszedł i z całą pewnością Przeciąg w drzwiach to będzie książka, która ze mną zostanie, a nie wszystkie książki po lekturze ze względu na małą ilość miejsca w domu decyduję się zatrzymać, więc jest to na pewno jakiś wyznacznik, że zdecydowałam, że Przeciąg w drzwiach przynajmniej na jakiś czas ze mną zostaje. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną, że dotrwaliście do tego momentu. Serdecznie się żegnam i do następnego razu. Cześć!